Jedna z pomp ciepła, które właśnie zostały zamontowane w całości. Jest to, tu jest pokazana pompa malutko do wody. Mało ciśnienia tu było. Zostało zamontowane mało pompa z filtrem. Tu jest rozdzielacz, który idzie potem na cały dom. Tu jest cała pompa. Od zewnątrz żółte rurki, które wychodzą z tym niebieskim peszlem. To wychodzi od głównego zaworu, który jest tej pompy na zewnątrz. Wchodzi, jak widzimy tu, w dół do całej grupy z pompy, która tu jest dostosowano do pompy na zewnątrz. Z tego wychodzą rurki, które idą częściowo tu do grupy, która idzie potem na grzejniki. Tu jak widać grzejniki są do góry. Przechodzi i do instalacji, która została wcześniej zrobiona. Oprócz tego od tej grupy całej idą rurki przyłącza powrotu, które idą do bufora. Tu jest cały bufor. To jest bufor połączony z boilerem. Jak widać jest tu magnetyczny filtr, który pobiera wszystkie opiłki metalu. Dodatkowo jest tu prąd, grzałka grzewczo na prąd, w razie czego. Jest to wszystko podłączone tu z dołu. Tam jest odłącz wody. Jakby się coś miało dziać, to idzie tu woda dopuścić, odpuścić. Ta część to już jest woda. Tu jest specjalnie taki zrobiony takie U, to jest syfon termiczny, po to, żeby jak najmniej ciepła zostało, ciepłej wody, żeby nie uciekało. Dodatkowo na górze, jak tu widać, te urządzonko, przybliżymy go, to jest akurat specjalny mieszalnik, który z tej strony daje ciepło woda, która może być nawet do 90 paru stopni. Z dołu idzie dopuszczenie zimnej wody i to sprawia, że się wypuszcza woda już takiej temperatury, jakiej chcemy. Tu może 55, 45, 60 stopni. Jak się ustawimy, tu na górze jest do ustawiania temperatury i się ustawia, jaką temperaturę chcemy mieć na domu. Tu z dołu jest zawór bezpieczeństwa na boiler, który idzie do kanalizacji. Jak będzie za wielkie ciśnienie, odpowietrza to i boiler nic się z nim nie dzieje. Taka instalacja 4 dni. 4 dni. Woda była wcześniej robiona, to woda nie, ale ta instalacja, która tu jest cała, 4 dni pełne.